Znajdujemy się w studio nagraniowym pod nazwą Laboratorium Muzyki w Warszawie. Proszę powiedzieć, co to za utwór jest w dniu dzisiejszym nagrywany i pod jaką nazwą? Może zapytam tutaj u Lidii.
Ale ja bym chciała, żeby jednak autorzy się najpierw pochylili nad tym tematem. Będzie mi bardzo miło, ponieważ to jest bardzo ważny utwór. No i teraz proszę, może Darek?
Tu zrobimy takie fajne wprowadzenie. Bardzo się cieszę, że udało się przekonać tak wspaniałą artystkę do współpracy. Jestem zaszczycony, że zgodziła się zaśpiewać wspólny utwór. Podkład wyszedł od Lidii. Posłuchaliśmy tego podkładu, to znaczy za pośrednictwem Krzysztofa, który tutaj od początku to wszystko pilotował. I zapytał mnie, czy udałoby mi się coś napisać do tego, tekst i ewentualnie wypełnić tło muzyczne jeszcze dodatkowo. I tak siedząc kilka dni zastanawiałem się, jaki kierunek obrać, nic mi nie przychodziło do głowy. Mówię, zacząłem się zastanawiać, no skoro to ma śpiewać Lidia. Z początku nie wiedziałem, jaki będzie kierunek, czy ona sama będzie śpiewać ten utwór, czy będziemy wspólnie go śpiewać, czy z tego wyjdzie trio, bo tak teraz nawet takie przymiarki robimy, jesteśmy w fazie twórczej.
Mam nadzieję, że tak.
Nasze głosy już są nagrane.
Że to będzie, że tak, że absolutnie trio.
A może jeszcze powróćmy do samego tytułu właśnie. Jaki jest tytuł tego utworu?
Tytuł utworu sugerowany na razie, bo to jest jeszcze w fazie ustaleń, ale już jesteśmy blisko. Tamten sen. Dlaczego? Dlatego, że ja zainspirowałem się troszeczkę, kilka godzin siedziałem, studiowałem biografię Lidii Kopani, która bardzo mnie przybliżyła do swojego życia poprzez właśnie te wywiady różne w mediach. Oczywiście wybierałem te wartościowsze wywiady, bo wywiadów jest cała masa i po prostu zajęło mi to kilka godzin, ale ujął mnie jeden wywiad z Lidią, gdzie było mówione o uczuciu, który czuję do miłości, która już gdzieś tam być może odeszła, ale padło pytanie, czy jest jeszcze szansa, że może to wrócić. Nie wykluczam. I nagle po prostu bum w głowie. Ja mówię, no to ja już mam, kochaj, kochaj mnie i tak popłynął po prostu dalej.
A powiedz, Chris, właśnie, czym ty kierowałeś się tutaj przy wyborze właśnie znanej polskiej artystki, jaką jest właśnie Lidia Kopania? Dlaczego akurat ona i dlaczego właśnie ten tytuł Tamten sen?
Wydaje mi się, że artystka Lidia Kopania jest to naprawdę wybitna artystka. Ma niesamowity talent. Jej każdy utwór, który słucham, jest pełny miłości, wrażliwości. I to było takie moje troszeczkę marzenie, że może tak mało znany zespół, jakim my jesteśmy, który cały czas pracuje nad swoim dorobkiem i tak naprawdę w miejscu, gdzie tak naprawdę wszyscy się znajdujemy, bo jesteśmy tak naprawdę na tym samym wózku, wszyscy jedziemy. Czy Edyta Górniak, czy Maryla Rodowicz.
<laughs> To nie jest ten sam wózek, ale okej. <laughs>
<laughs> Więc postanowiłem właśnie, że poprosiłem Lidię, zaproponowałem. Lidia mówi, że czemu nie? No i tak właściwie dzięki współpracy, gdzie napisał przepiękny tekst Dariusz, ja tam delikatnie sobie zainicjowałem spotkanie.
To ja dziękuję za akceptację.
No i jakoś tak zaprosiłem Lidię. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę współpracować z tak wybitną artystką, która w 2009 roku reprezentowała Polskę na krajowych eliminacjach do piosenki Eurowizji.
I zakwalifikowała się, co najważniejsze.
Właśnie tę preselekcję to było trudno bardzo wygrać. No i właśnie ku zaskoczeniu wielu osób, no jednak ja, więc za to dziękuję.
<laughs> Właśnie.
No nie można nie wspomnieć również po raz ostatni, też na ostatnim, przepraszam.
Niedawno.
Również warto wspomnieć, że niedawno po raz drugi brałaś udział w Eurowizji. Ale chciałem ciebie o co innego. Preselekcja. A powiedz, Lidio, czy długo zastanawiała się nad właśnie wzięciem udziału w danym projekcie, czyli jeżeli chodzi o nagranie danego utworu, Tamten sen?
To znaczy osoby, które stoją obok mnie, są tak wspaniałe i po prostu nie muszą robić nic. Ja i tak czuję po prostu, że oni zrobią wszystko, ponieważ oni mają serce na dłoni i dlatego chcemy wspierać, pomagać ludziom, którzy tego potrzebują, to po pierwsze, którzy naprawdę realnie potrzebują. Natomiast to są piękne osoby. Ja nawet nie musiałam się zastanawiać. Decyzja była natychmiastowa. Tak, oczywiście, robimy, działamy, ponieważ wiem, że to są osoby o wielkim sercu.
O czym opowiada dany utwór?
Właśnie o tym, że podnosić się i wstawać, i być, i śnić, i nie bać się marzyć.
Proszę powiedzieć, na kiedy jest przewidziana premiera. Oczywiście w dniu dzisiejszym dopiero utwór jest nagrywany, ale podejrzewam, że prace nad utworem potrwają jeszcze dość długo.
No, trzeba się liczyć, że od dzisiejszego nagrania, jeżeli zamkniemy, będziemy chcieli jeszcze parę zdjęć do teledysków wspólnych zrobić w Warszawie. To liczymy na to, że ścieżkę dźwiękową uda się zgrać do miesiąca czasu. No i chcielibyśmy jakąś premierę z tego zrobić wkrótce. Chcielibyśmy zaprosić również Lidię na wspólny album, żeby nagranie się na naszym albumie również. I oczywiście, jeżeli będzie miała życzenie, żeby mogła też i na swoim albumie umieścić, jeżeli zechce po prostu, bo nie śmiem nawet prosić.
A jak sądzicie? A jak sądzicie? <laughs>
No właśnie, a czy będziesz chciała również, Lidio, dany utwór umieścić na swojej płycie i czy ty również bierzesz udział właśnie w nagraniu teledysku do danego utworu, czy tylko bierzesz udział, jeżeli chodzi o nagranie samego utworu?
Ja, tak jak powiedziałam, mam wspaniałe osoby obok siebie, które oddają serce temu pomysłowi i ja też oddam, więc jestem na 100%.
A proszę powiedzieć, kto napisał słowa do danego utworu? Jak rozumiem, tylko ty, czy razem Darek razem z Chrisem?
Ja muszę powiedzieć, że wypełniamy wszystko taką energią teraz, pozytywną, że to musiałem powiedzieć od razu, że
Dariusz, tak.
A to się może zmienić w międzyczasie, ponieważ my no, tworzymy, tak?
wytwarza się taka chemia.
Wchodzimy do studia i zaraz nagrywamy i jesteśmy, tak?
W fazie twórczej jesteśmy, tak.
Tak, ja myślę, że ja w ogóle jestem bardzo szczęśliwy i dzięki naprawdę wszystkim duszkom, wszystkim dobrym energiom, że mam Dariusza, który naprawdę pisze przepiękną muzykę, przepiękne teksty.
Masz to szczęście. Tak.
Jego muzyka to jest tak naprawdę największa sentencja energii i miłości, jaką darzy do każdego człowieka. I tak jak jest człowiekiem. I tą muzykę, którą napisał w 2005 roku do płyty Chwila, gdzie naprawdę utwory są bardzo aktualne, Krzyk do ludzkości, Try, Nasz świat. Naprawdę ja jestem wdzięczny losowi, że mogę współpracować z tak wielkim artystą, jak jest Dariusz Gajda.
A nie mogę jeszcze nie zapytać, jeżeli chodzi, w jakich okolicznościach dany utwór powstał i skąd właśnie czerpałeś, Darku, inspirację?
Rozmawialiśmy.
Od tej pani się inspiracja zaczęła.
Proszę, nie, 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 nie.
Tak jak wspominałem, ten tekst to były takie szczątkowe słowa, czyli w stylu kochaj, kochaj, coś tam mówię.
Jak przeglądałeś wywiady, rozumiem, Lidii Kopani?
Podczas tak, bo ja w ogóle nie miałem punktu zaczepienia, ja mówię, przecież to ma śpiewać dziewczyna, która coś przeżyła, jakieś emocje, piękny podkład. Mówię, co z tym zrobić? I właśnie tak mnie to, te jej emocje, popłynęło to wszystko po prostu z jej życia.
Przepraszam. Tak, i jeżeli można, to ja bym chciała wspomnieć tutaj o osobie, która rzeczywiście zainspirowała mnie, żeby Lidia w ogóle rób, działa i tak dalej. Paweł Hołda. On był osobą, która powiedziała: proszę, tutaj jest parę dźwięków, zrób coś z tym. Mówię, dobrze. Wysłał mi mnóstwo, mnóstwo różnych śladów, bo tak na tej zasadzie się tworzy. Ja nie korzystam z banków muzyki i tak dalej. Po prostu albo to powstaje i to jest prawdziwe, albo dziękujemy. <laughs> To ma być prawda. No i tutaj właśnie też muszę wspomnieć
No właśnie.
Pięknie się to wszystko razem połączyło.
o tym człowieku.
Bardzo dobrze.
<laughs>
Właśnie o to mi chodziło, żeby właśnie ładnie to wszystko uzupełnić wspólnie, skąd się co wzięło. I to będzie później dzięki temu może żyło własnym życiem, jeżeli tyle fajnych emocji się w to włoży i połączy się razem, wspólną pracę twórczą, więc liczymy na to, że będzie odbiorca to jakoś zrozumie i dotrze do niego, bo tak już pierwsze dźwięki, wszystko tak jakoś wciąga, że mam wrażenie, że Że to popłynie gdzieś w eter, że to jest z naszego życia, że to jest takie prawdziwe, prawdziwe emocje, nieudawane, bo ja nie ukrywam, że ja staram się raczej pisać ze swojego życia albo zaczerpniętego z emocji prawdziwych ludzi, którzy żyją.
Zawsze bazujemy oczywiście na własnym doświadczeniu, to jest
Podstawa.
Tak, oczywiście, ale dobrze, że gdzieś tam mamy ochotę po prostu zapoznać się z czyimś życiorysem. Natomiast to uzupełnienie to jest kwintesencja twórczości.
Ja powiem w ogóle,
Przepraszam, że ciebie jeszcze, Chris, tutaj przerwę, bo tak nasi widzowie wiedzą, kto jest autorem tekstu, natomiast aby podsumować dany wywiad, kto jest twórcą w zasadzie podkładu muzycznego, czyli samej muzyki? Ty, Lidio.
To powiedziałam. No, między innymi ja i tak jak powiedziałam, pan Hołda.
Ale powiem tylko, że tak naprawdę dzięki...
I chłopaki, bo dlatego, że ludzki głos jest również instrumentem muzycznym.
My nadaliśmy linii melodycznej temu utworowi, tak?
Tak, oczywiście linia melodyczna, ale stworzyliście tak naprawdę, bo to jest brzmienie, które gdzieś jest odbierane po prostu bezpośrednio. Natomiast wasze głosy, oprócz tego, że tekst i tak dalej, one są odbierane po prostu bezpośrednio i no cóż, nie wstydź się tego po prostu jako persona. I tak samo ty, Krzyś.
Podkład muzyczny zawsze jest jakby dopełnieniem wokalu, więc nie musi...
Jako instrument muzyczny.
Tak, tak. I to wszystko się ładnie ze sobą łączy i powstaje utwór.
Ja powiem tylko jeszcze dodam tyle, że właśnie dzięki Darkowi, który napisał, uważam, też fenomenalny utwór Dzień z życia Bajeranta, został zakwalifikowany do programu Mam Talent. No i zobaczymy, jak się dalej drogi powiodzą z tym programem. Ale produkcja była zachwycona, kiedy usłyszała ten utwór, tekst. W ogóle byli w szoku, że można tak ciekawy tekst napisać w nawiązaniu do czasów, kiedy Bareja reżyserował.
Uwielbiamy.
Tak.
<laughs> Uwielbiamy, uwielbiamy.
Żyjemy w tych czasach, po trosze.
I ja myślę, tak, więc myślę, że właśnie żyjemy w tych czasach i Dzień Życia Bajeranta będzie zaprezentowany właśnie w tym programie Mam Talent.
O, cały czas.
Cieszę się, że jest to nasz autorski utwór, czyli słowa i muzyka Dariusz Gajda. Ja go wykonam. Nagraliśmy do tego taki śmieszny teledysk. Utwór też opowiada o tak naprawdę o grotesce, w jakiej my się znajdujemy i w jakiej żyjemy. I myślę, że właśnie Dzień Życia Bajeranta to będzie utwór, który też będzie jakimś ciekawym początkiem czegoś fajnego. Ja się nie spinam jak kiedyś, ja się po prostu tym bawię, bo uważam, że jak się spinamy, to nic z tego nie wychodzi.
<laughs> Potwierdzam. <laughs>
Właśnie, to jest najważniejsze.
Po prostu bawmy się tym, dajmy drugiemu człowiekowi namiastkę tej kultury, którą mamy i wspierajmy się nawzajem, bo myślę, że wspieranie wzajemne i wspieranie osób niepełnosprawnych, osób, które potrzebują najbardziej tej muzyki, to jest chyba ten cel, który właśnie przez te 5 lat robimy. I to jest chyba najważniejsze. Tak samo wspieranie powstańców, tak samo wspieranie osób niepełnosprawnych i tak samo wspieranie osób tych...
Wszystkie wasze projekty właśnie są gdzieś tam Zorientowane na rzeczywiście wspieranie. Sami się borykacie z pewnymi jakimiś tam sytuacjami i tak dalej, ostracyzmem towarzyskim, to w cudzysłowie.
Tak, oczywiście. Dokładnie.
Natomiast to, co robicie, słuchajcie, dlatego ja jestem. Nawet jeżeli pociąg się opóźnił, to ja zrobiłam wszystko, żeby ten pociąg przyspieszyć.
A proszę jeszcze powiedzieć, dany utwór ukaże się na płycie w ramach płyty zespół Kadar i Lidia Kopania, czy ukaże się na przykład tylko pod twoim nazwiskiem?
Ja myślę, że tak naprawdę to będzie Lidia Kopania będzie gościem płyty, tak jak inni artyści, którzy będą zaproszeni jeszcze do płyty, bo my nie tylko chcemy, żebyśmy byli my też, ale zaprosić różne osoby.
Tak, oczywiście.
Na płycie będzie też osoba niepełnosprawna, czyli Jacek Facon, który już występował na naszych paru koncertach. Został zaproszony do projektu Gloria Victis. Myślę, że szykuje się drugi projekt, też w hołdzie wielkiemu człowiekowi, w hołdzie Janowi Pawłowi II. Nie chcę bardzo wchodzić w tematy religijne, bo to jest bardzo taki delikatny temat, ale powiem tyle. Ja jestem dumny, że to był nasz Polak, nasz papież, który jak umiał, tak nas wspierał.
Aby podsumować już na zakończenie dany wywiad, w takim razie trzymamy kciuki za wydanie najnowszego, nie wiem, singla, utworu pod nazwą Tamten sen. Natomiast Lidio, kiedy będziemy mogli usłyszeć Ciebie na żywo z tym utworem, czy to z zespołem Kadar, czy na przykład na Twoim autorskim koncercie, gdzie dany utwór również wykonasz?
Zapraszam najserdeczniej w ogóle wszystkich, ale do Rzeszowa akurat 18 czerwca, ponieważ tam będę prezentowała swoje nowe, cudowne, dzięki wsparciu tutaj osób, utwory. No i po prostu przyjdźcie. 18 czerwca, Rzeszów, kuchnia, muzyczna kuchnia.
A jakie jeszcze masz plany zawodowe właśnie na ten rok, na okres wakacyjny? Wyjeżdżasz gdzieś na wakacje, czy jednak skupiasz się tutaj na współpracy z zespołem Kadar?
Skupiam się na tym, co ważne, po prostu. Tam, gdzie wiatr zawieje, tam ja będę szła. Tam zawieje. Ja.
Super podejście do życia uważam. Żyjemy w takich czasach dynamicznych, że wszystko może się zdarzyć, jak ktoś, jedna z artystek kiedyś zaśpiewała. I tego się trzymajmy, płyńmy z prądem, wytwarzajmy fajną energię, bo to, co wytworzymy między sobą, pójdzie w eter do ludzi i taki będzie odbiór społeczny. Jeżeli będziemy w tym autentyczni, a tutaj wszystko na to wskazuje, że jesteśmy autentyczni, jesteśmy sztuczni w swoim przekazie, to i ludzie tak nas będą odbierali i na to liczymy.
Chciałabym tylko dodać, że rzeczywiście jest coś takiego, o czym powiedziałeś, autentyczność, prawda i tak dalej, przekazu. To się nazywa ziarno.
Tak, no tak po prostu. Mamy to ziarno chyba, chłopaki.
Ja tylko dodam jedno, że marzenia się spełniają, więc bardzo dziękuję, Lidio, że jesteś z nami w tym dniu. Jest siódemka w ogóle.
Siódemki nam towarzyszą.
Do siódemki mamy w ogóle szczęście.
5 lat.
Ja w ogóle bardzo dziękuję telewizji ATV. Serdecznie pozdrawiam wszystkich słuchaczy, swoich fanów, których mamy. Mamy takich dwie fanki, które nas też wspierają. No i co? Działajmy, bawmy się tym i przede wszystkim kochajmy się i akceptujmy się takimi, jakimi jesteśmy.